Witam Was bardzo serdecznie w pierwszym odcinku Mrocznych Legend dwa Czarny Łabędź. Bez zbędnego tutaj e, przedłużania jedziemy z tematem.
I received a letter from the king of a distant kingdom.
Greetings, healer. Your skills are praised far and wide. I need your help. I have consulted every doctor I know, yet none has found the cure I need. My queen has never spoken a word. I love her more than life itself, and I long to hear her voice.
Hello, my dear. You're that healer, aren't you? My son, the king awaits you inside. And just so you know, his queen means the world to him.
You've arrived. My wife must put our son to bed. I'd like you to take a look at her as soon as you're settled in. I trust you'll find these lodgings acceptable.
E, nie potrzebuję samouczka. Tak. Aha. E, zablokujemy sobie plecak. Co my tu mamy? Zakaz używania czarnej magii. Dobrze. Czysta woda zdrowia doda. Okej. Okay. Na tym stole. Uuu. Okay. Ale najpierw sobie jeszcze tutaj zobaczę, co tu mają. Okej, kielich, czyli tutaj wody sobie naleję raczej. Um, dobra, tu już nic na razie nie zrobię. Aha, czyli nie. Co tu jeszcze? Co on tak ucieka? Tarczę muszę znaleźć, dobra.
Once you're settled, I'll take you to have a look at the queen.
Aha, to tyle tutaj. Ta pani tu na mnie czeka i myślałam, że to jest obraz. <laughs> E, dobrze, co my tu mamy? Aha, mam po prostu znaleźć te przedmioty, tak? Okej, postaram się. Aha, to muszę zdobyć to. Co tu jeszcze? Co tu? To zielone takie. Aha, to jest to. Czyli przesyłać... A dobra, tu już jedną rzecz mam jakby znalezioną.
O, to jest to, dobra, to, to o to pytałam. To jest to zielone. I jeszcze dwie rzeczy. To nie to. Tu by było coś. I jeszcze... A. Okej. No to co? To idę z tobą.
Follow me, please.
Okej. Okay. Y, cześć. Tak mam się? Nie. Lubka, proszę bardzo.
The queen has an odd rash on her hands. Her eyes are chronically bloodshot and with dark circles under them.
What do you advise?
The queen should get some rest before further examination. I'll prepare relaxing brew for her.
Take your time. The queen will await you in her chambers.
Okej. <clears throat> Okay. Co tutaj?
The queen will await you in her chambers.
Dobra, czyli nie, mo- nie mogę za bardzo z tobą pogadać. Okej. To sobie tu chyba będę mogła nalać. To jest zamknięte, nie mam tego jak otworzyć na tą chwilę. Dobra, tu mamy surowy klimat, niby, że komnata królowej jest tam. No to co? Pusty dzban. Coś jeszcze? Aha. Eee, potrzebuję wody. Tego takiego zielonego do dwójki. Nie tak, od początku. Eee, woda. Tu sobie to stawiam. I teraz tak, muszę podpalić tutaj e, tego zielonego do dwójki. Czyli tyle. E, wody muszę mieć na cztery. Moment. Ja to dobrze zrobiłam? Dobrze chyba. Woda. E, jakoś się to dało zrobić, nie? Żeby było cztery. I tu jeszcze muszę do, dosypać czegoś takiego. Um, nie, wyleję to. Nie, źle zrobiłam. E, tak, i tu mam już dwa. Tu mam już dwa.
Hmm. Tu będzie trzy. I... Nie, moment. Coś chyba pokręciłam. Tak. E... Nie. Dwa i dwa potrzebuję, co nie? Dwa i dwa. Może tego nie przeleję. A ja mogę to... Czy ja muszę to... Yy, moment. Tu mam dwa. Mogę to wlać? Nie. Nie mogę tego tak wlać tutaj. Hmm. I mam znów pięć i trzy. Ale to mi tak... Od tego... Hmm. Ale to, no. Tu mam jeden teraz. A, dobra. Już wszystko jest w temacie. Proszę bardzo. Zamieszać ile razy? A nie, to jest po prostu kolejny krok. I jakoś go... A tak, w ten sposób, dobra. Dobrze, to idziemy królowej zanieść.
What is that?
Okej. To masz ty.
Thank you, dearie. How horrible! I can't bear to look. Please go into the Queen's chamber and tell me my grandchild is all right. I'll call the guards.
Dobra. Coś ty mi tu dajesz? To sobie będę tworzyć. Ale najpierw, co my tu mamy? Coś w teatrzyku. Dobra, nie mam teatrzyku. A tutaj coś mogę wziąć stąd?
I'll write it down.
Zapisz. Wstąż. Dobra, na razie z tym nic nie zrobię, to idziemy tu. Aha, czyli i tak nie mam jak w tej chwili tego ogarnąć, więc yy, otwieramy to.
Coś tu jeszcze? Nie, tylko to, co jest napisane. A ja jestem w ogóle jeszcze ciekawa, czy tutaj... Yy, nie, nie mapę chciałam. Książkę? Nie, to jest zadanie. Yy, aha, czyli jest też coś, co trzeba znaleźć, nie? Tutaj są osiągnięcia. Tutaj są jakieś... Aha, dobra. Jakieś pieczęcie i inne takie trzeba znajdować. Znaj-, znaleźć. Yy, jak poklikam, to coś się stanie? Bo chciałabym to znaleźć, bo wiem, że chyba w tamtym nie znalazłam wszystkich tych... Um, no właśnie. Yy, nie znalazłam wszystkich yy, tych... No, wiecie, o co mi chodzi. Tutaj jest coś jeszcze, co mogłabym sobie yy, nacisnąć. Czy nie bardzo? Może tutaj coś z tyłu? Bo chciałabym jednak znaleźć. <laughs> Wiadomo, nie jest to konieczne, nie jest to mus w żaden sposób. Dobra. Otwierajcie. O. Oddajcie to dziecko.
Someone was just in here. Are my eyes playing tricks on me? No, no, I know what I saw. Was it magic?
No, magia, magia. Aha. Nie, nic to nie da, jak będę klikać. Nie, myślałam, że to coś da, jak będę klikała. Coś. Okej, nie wiem co tu. To jest pochodnia. Tutaj co? Kawałka ramy brakuje. Okej, tu. O, znalazłam jeszcze jedną piórko. Czarne pióro. Okej. Skarbek Lucyka małego księcia. Okej. Tu chyba nie. Ale mogę sobie chyba odpalić, nie? Nie mogę odpalić, tylko pochodnie. I tobie coś się podziało.
Thank goodness, she's just unconscious.
Dobra, a to? Dobra.
E, to chyba... Czarnoksięski amulet. O nie. Tutaj też nie. Um, tylko tak, nie zast... O!
What is it you found?
So, what happened?
The queen was holding this in her hand.
Let me see it, dear. Dark magic? My goodness!
Eee!
Son, you know the law. Arrest the queen.
My queen is innocent, but even she is not above the law. Please, help her. Tell her I love her.
No dobrze.
Here, take this flower. It's her favorite. She will know she can trust you.
Okej. A to co to?
Find the old passage to the tower and see my wife. We'll meet afterwards in the garden.
Okej.
I'm confused. The king doesn't believe she's guilty, but the evidence of magic use is hard to ignore.
No bo może teściowa ją wrobiła. O! Okej. Nie zauważyłam wcześniej tej poduszki, albo jej tu nie było. Ale jeszcze mnie zastanawia, bo mm, tam kliknęłam coś i udało mi się zdobyć ten drugi, ale może nie wszędzie są. Tu chyba nie ma. E, dobra, co ja tu mam? Symbol słońca, kwiat od króla. E, to chyba nie tutaj. Tutaj chyba też nic nie ogarnę. O tej już... A, no tak, bo ją przecież... <laughs> e, przecież ją e, stąd wynieśli. Tu jest chyba ten symbol. I połącz podobne symbole za pomocą lin. Aha, to będzie tak samo jak w tamtej części, tylko że z tym innym. Wiecie, o co mi chodzi? Um, powoli. Tak. Um, to gdzie tak? I tak? Tak. Okej, powoli. To sobie zrobimy tu. To sobie zrobimy tak.
Um, to sobie zrobię tak, to pójdzie w ten sposób, a dobrze, to pójdzie tak. Yy, I to musi być całe zapełnione, czy mogę to tak? Aha, to mi się... Czemu to mi się... A, widzicie. Yy, ale to mi się i tak nie rusza dalej, dobra. Czyli tu się zablokowałam, to nie tak. Yy, nie. Tak, tak. Hmm. Więc moment. Aha, dobra. To powinno móc zostać w ten sposób, chyba że jeszcze... Nie, to zostanie w ten sposób. To zrobimy w ten sposób. No i nie, to nie będzie w ten sposób. Tak. Tak. Moment. Moment, moment. A jakbym sobie to rzuciła tak? A jest. Tak. A to wtedy się tutaj zablokuje zbyt mocno, więc nie. O. Um. Nie. Tak. Tak. Uh. Hmm. Moment. To jak rzucę tutaj, to teraz to mi się nie ogarnie, więc to bym sobie zrobiła w ten sposób. Tak. Tak. Dobra, jest. Aha, to jest chyba to tajne przejście, co nie? No to idziemy. Łe. Y. Aha, potrzebuję y, ognia. Zapomniałam, że mam pochodnie. No i idziemy. U. Aha, muszę naprawić gniazdo, proszę. I jeszcze tu. Nie? O! Fajnie. Dobra. I leć tam.
Okej. Okay. Zepsułam ten. Okej, jak już się tutaj wróciłam, to sobie od razu wstążkę dam baletnicy. Aha, to tyle. A to jest prawe skrzydło. Okej. Okay. E, co? Tutaj to chyba już wszystko. Raczej tak. Jest tu jakiś ten, żeby to nacisnąć? Chyba nie ma tutaj żadnego. No to idziemy do wie... O, co tu jest? Aha. No. Masz kwiatek.
Don't be afraid. I'm an envoy of your husband. He believes you're innocent.
Co ty mi dałaś? Też mi coś dała. Fajnie. Eee, coś tu jeszcze mogę? U niej chyba nie. Te pieczęci mnie zastanawiają, bo te pieczęci, gdzie to się, czy tutaj jest jakaś? Chyba nie ma. Jest oprawa łoża, fajnie. Tu jeszcze tego motylka. Tu jest zameczek. Mam, że to, to też jakiś... O, jest pieczęć. Um. O! Ta, ta królowa sobie tka spod krzyw. Okej. Nie ma problemu. To chyba wszystko tutaj. Aha, nie mogę tak. Ten. Um. Każdy kryształ ma być w jednym kolorze, czyli co ja obracam? Aha, ja obracam to. Proszę bardzo. <laughs> Okej, i mam sztylecik. Okej. Mam nóż i koszulki z pokrzyw. Tu nic nie zrobimy.
Once upon a time there were two lands, the kingdom of eagles and the kingdom of swans.
Mhm.
The ruler of the Swan Kingdom became obsessed with magic. He began to use scrolls, potions, and medallions filled with it.
One day, swaths of thorny vines and gnarled trees engulfed the land, and black clouds covered the sky. This place became forever known as the Dark Kingdom. A group of survivors managed to escape, stealing away to Eagle Castle in a fisherman's boat. The ruling family respected the old alliance with their neighbors and took the refugees in.
Nie wiem, co mam tu kliknąć. O.
To ensure the safety of the realm, the Eagle King's wife, the Peacock Lady, announced a new law forbidding the practice of magic.
Mhm.
All right, now the doors are open.
Okej. Ale na tą chwilę sobie zakończymy. Ja Wam bardzo serdecznie dziękuję za ten odcinek i słyszymy się w kolejnym. Cześć!